Witam Państwa bardzo serdecznie w przedpołudniowym programie Radio Ziemi Wieluńskiej. A gościmy dzisiaj w studiu sędziego Polskiego Związku Kolarskiego, pana Wiesława Drygałę, bardziej znanego jako chodzącą encyklopedię regionalnego kolarstwa, ale także polskiego kolarstwa. Witam państw, pana bardzo serdecznie.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panie redaktorze.
Panie Wiesławie, cóż, kolarstwo, no, historia jest długa, no, pięćdziesięciolecie obchodziło to wieluńskie. Ja wiem, że przed wojną tu też przebiegał przez Wieluń bardzo ważny wyścig kolarski.
No, nie będziemy mieli chyba tyle czasu, żeby tutaj omówić wszystkie te szczegóły, bo rzeczywiście historia kolarstwa na ziemi wieluńskiej sięga właściwie lat po niepodległości, czyli po tysiąc dziewięćset osiemnastym roku i już w tysiąc dziewięćset dwudziestym trzecim roku na trasie Wieluń, Bolesławiec-Wieluń odbył się pierwszy wyścig, a tych wyścigów później było jeszcze przed wyścigiem dookoła Polski, o którym za chwilę powiemy, było jeszcze kilka. Takim znaczącym był wyścig właśnie później przedłużony jeszcze do Kępna, Wieluń, Bolesławiec, Kępno, Wieluń. A więc tu rzeczywiście i tych wyścigów odbywało się w roku około sześciu. To jest to rzeczywiście imponująca liczba, biorąc nawet pod uwagę te imprezy, jakie organizujemy, powiedzmy, aktualnie. Ale chyba takim przełomowym historią była właśnie bieg dookoła Polski. Pierwszy bieg dookoła Polski to był tysiąc dziewięćset dwudziesty ósmy rok i dla uzmysłowienia Państwu, jak to trasa wyglądała, więc etapy wyglądały w ten sposób. Zaczynali w Lublinie, później był etap do Lwowa, z Lwowa do Krakowa, z Krakowa do Wielunia, z Wielunia do Poznania, z Poznania do Łodzi i kończył się z Łodzi do Warszawy.
To ciężka, ciężka trasa.
Ciężka trasa, ale najważniejsze tutaj ten Wieluń jest charakterystyczny, że on był na mapie właśnie tego wyścigu.
Jak ten sprzęt wyglądał? Bo teraz mamy te kolarki, biegów masa, a wtedy to nie było tak ślicznie.
No wtedy rzeczywiście, jak Państwo pamiętacie, różny ten sprzęt był, chociaż ten sprzęt niby wyczynowy to już troszeczkę inaczej wyglądał, ale zawodnicy, jak Państwo z archiwalnych zdjęć oglądacie, wozili te dętki tak charakterystycznie na krzyż zakładane na ramiona. Zawodnik musiał sam się obsłużyć, musiał napompować, wielokrotnie stawali, czy jeśli chodzi o napoje, o, o bufet. W tej chwili powiedzmy zupełnie to wygląda inaczej, jak Państwo oglądacie transmisję z największych imprez kolarskich. Tam jadą cała służba techniczna, wozy techniczne, wymiana roweru czy wymiana koła to jest kwestia kilkunastu sekund czy kilku sekund nawet. Dzieje się to wszystko błyskawicznie, no ale oczywiście i tempo, i drogi inne, a trzeba wziąć pod uwagę, że właśnie tamtych defektów było znacznie więcej, bo wiemy, jakie były drogi, przeważnie te kocie łby, jak my mówimy, czy jakieś żwirówki z dziurami.
Pani... Dokładnie. Panie Wiesławie, dwudziesty ósmy rok dwudziestego wieku, to czy to oznaczało, że na przykład gdy wyruszał kolarz w trasę w, z Krakowa, to zosta- został pozostawiony sam sobie, że nikt nie, nie jechał za nim?
Nie, to tak zupełnie nie było, bo jechały wozy, które zabezpieczały, bo przecież cała kolumna techniczna jechała, jechali sędziowie, jechały wozy, które pomagały, jechali oczywiście służby medyczne, no bez tego trudno zostawić, ale wiele czynności wykonywał sam zawodnik. To rzeczywiście świadczy o charakterze tego wyścigu i że to, tak jak mówimy, my mówimy często, że kolarstwo to jest dla prawdziwych mężczyzn i to właściwie znamionowało już od początku historii, że tam musieli być naprawdę twardzi zawodnicy, ci, którzy pokonywali swoje słabości, potrafili walczyć z tymi słabościami, no i rzeczywiście efekty były później na mecie znakomicie. A dla przykładu powiem Państwu, że to czeladnik masarski z Bydgoszczy, proszę Państwa, wygrał ten Więcek się nazywał, wygrał ten bieg, zresztą wygrał go trzykrotnie. Także to, to cała historia, która później rzutuje oczywiście na rozwój kolarstwa w całej Polsce i również w Wieluniu, bo w Wieluniu,
Bo właśnie, teraz, jeśli chodzi o Wieluń, panie Wiesławie, mówimy teraz, króluje w Wieluniu siatkówka, Pamapol Siatkarz Wieluń, pierwsza liga, plus liga, no ale najbardziej utytułowaną dyscypliną, zapominamy często, właśnie jest wieluńskie kolarstwo w tym, w tym mieście.
no myśmy, myśmy Państwu przypominali, bo w ubiegłym roku było czterdzieste kryterium jubileuszowe, były obchody pięćdziesięciolecia istnienia kolarstwa na ziemi wieluńskiej i tutaj rzeczywiście mogliśmy Państwu, wydany został specjalny folder, w którym tak powiedzmy w skróconym formie jest ta historia, ale warto o tym powiedzieć, bo rzeczywiście pierwsze medale Mistrzostw Polski, chociaż Wieluń słynie z wielu powiedzmy dyscyplin, bo i tak jak pan mówił, siatkówka od dawna, powiedzmy piłka ręczna, lekkoatletyka, mieliśmy Jana Wernera, olimpijczyka, czterystumetrowca, więc tutaj całą historię, no gdyby państwu chciało powiedzieć, to okazałoby się, że tych dyscyplin było, ale jeśli popatrzymy tak naprawdę na przekrój tytułów, medali, to kolarstwo wieluńskie chyba miało najwięcej. Zaczynamy od siedemdziesiątego dziewiątego roku, gdzie była to pewna sensacja w wyścigu dwójkowym. Sławomir Podwójniak i obecny trener Jan Majchrowski zdobyli tytuł mistrza Polski, zostawiając za plecami takich tuzów jak już wtedy mistrz świata Ryszard Szurkowski, bo przypomnę, Ryszard Szurkowski pierwszy medal zdobył w Barcelonie w siedemdziesiątym trzecim roku, a to był siedemdziesiąty dziewiąty rok. Także i później kolejno to był Paweł Biskup, zresztą uczestnik Mistrzostw Świata Juniorów, później Karol Rychlik, to ta dwójka również zdobywała medale jako w parach, w, dwu, w wyścigach dwójkowych, ale również indywidualnych. No a dodać należy, że Karol Rychlik to był pierwszy zawodowiec, co prawda krótka jego historia zawodowa, bo Ten klub został później zlikwidowany, ale w portugalskiej grupie Sicalas startował i był to pierwszy wieluński zawodnik, który startował Giro Italia. Giro Italia aktualnie jest rozgrywane. Państwo wiecie, jaki to jest. To jest jeden z największych turów na świecie poza, poza Tour de France. Bardzo ciężki, trzy tygodnie ścigania, no nie powiem o tej historii. I tam właśnie Karol startował.
Ale Karol Rychlik nie skończył z kolarstwem, może troszkę przebranżowił się, bo przeszedł w kolarstwo troszkę górskie. Jest szkoleniowcem grupy Haro Team, wieluńskiej grupy Haro Team, która odnosi sukcesy w tym cyklicznym bike maratonie.
Tak, i tutaj trzeba by już wrócić, drodzy Państwo, do bieżących, powiedzmy, informacji, bo dwudziestego drugiego maja na Starych Sadach, konkretnie na ulicy Sadowej, no będzie rzeczywiście święto kolarskie. Ja mówiłem, że taka majówka rowerowa i tam będziemy mogli zobaczyć najlepszych zawodników, ale i amatorów, bo to jest maratony kolarskie. E, rozpoczęły się, można powiedzieć, to była taka e, sytuacja, kiedy kolarstwo górskie zaistniało w świecie gdzieś w latach osiemdziesiątych. W Polsce około lat dziewięćdziesiątych zaczął się taki rzeczywiście intensywny rozwój kolarstwa górskiego. Związane to jest to z tym, że ten popularny góral stał się takim kultowym rowerem dla wszystkich, od dziadka do wnuczka. Bo rzeczywiście na nim można jeździć na działkę, do lasu, po leśnych duktach, po asfalcie.
Ale po asfalcie nie polecam, bo zresztą pan Jan Majchrowski w rozmowie ze mną, gdy rozmawialiśmy o prezentach komunijnych, to powiedział: zastanówcie się państwo, bo no, zniechęcicie młode osoby do kolarstwa, bo się umęczą na tym góralu.
Pan, pan ma rację, panie redaktorze, to jest kwestia odpowiedniego protektora opon. Wiemy, że opony szosowe są bardziej gładkie, tutaj ze względu na teren, na różny teren piaszczysty i tak dalej, to są tak, tak popularne, kiedyś mówiliśmy, balonówy. Protektor jest zupełnie inny i rzeczywiście opór, powietrz, opór powiedzmy tarcia między jezdnią a tym, tą oponą znacznie większy, trzeba więcej wysiłku, żeby, żeby jeździć, ale to nie znaczy, że my turystycznie w sposób nie zawodniczy ściga, nie ścigamy się, tylko po prostu turystycznie sobie jedziemy.
Tym bardziej, że w tym bike maratonie wieluńskim dwudziestego drugiego maja będą trzy trasy. Tak zwana mini, mega i ta giga, którą już dla profesjonalistów.
Właśnie, właśnie. I ja szczególnie... Są to wyścigi ogólnopolskie. Startuje w nich przeciętnie tysiąc osób w sumie, bo to w kilku kategoriach. Wygląda to w ten sposób, że są kategorie wiekowe i później jest tak zwany wyścig open, ale są podzielone trasy tak, żeby mogli skorzystać wszyscy. To jest dystans około dwudziestu kilometrów.
Dosyć spokojny i tu mogą wystartować wszyscy. Ja szczególnie zachęcam Państwa z dziećmi, całe rodziny.
Ale przede wszystkim trzeba przypomnieć, muszą Państwo mieć kask, bo to jest wymóg, żeby wystartować w tym maratonie dla właśnie rodzin.
A, o tym, o tym tak. Zresztą ja sobie wyobrażam, że drodzy Państwo, doszliśmy już do takiej sytuacji, że teraz kask jest normalnym jak gdyby ubiorem przeciętnego kolarza czy turysty nawet. Ze względu na ruch motoryzacyjny inny, wszyscy zalecamy i, i nie tylko ci, co jeżdżą, ale Państwo sami wiedzą, że dużo urazów głowy szczególnie i ten kask, ja zachęcam, żeby nawet przedszkolaków na tym trójkołowym rowerku przy po prostu już przygotowywać i zachęcać do tego, żeby jeździli w kaskach. Te kaski takie dziecięce są tanie i warto o tym pamiętać.
I warto je kupić, a ponieważ czas nam się kończy antenowy, to ja tylko przypomnę, że objazd trasy jest w sobotę, teraz piętnastego maja o godzinie jedenastej z ulicy Sadowej, a start całego maratonu już dwudziestego drugiego maja w sobotę, a moim Państwa gościem był pan Wiesław Drygała, moim zdaniem chodząca encyklopedia wieluńskiego kolarstwa. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo.